Siema, właśnie wybieram się na Foxtail Amulet Quest, ale żeby w ogóle go zacząć, to trzeba zrobić trzy misje wymagane, czyli misja z kafelkami z Grimvale Quest, wykonana trzecia misja w Blood Brother Quest i dostęp do kopalni z Hidden Treats Quest. I zacząłem od Hidden Treats Quest. I tutaj tego NPC-ka piszemy hi help yes. Potem idziemy na górę do kolejnego. Hi decreasing resources, defi. I to jest koniec pierwszej misji. I idziemy teraz do Yalahar i musimy mieć ze sobą dwa razy Special Flask, czosnek i mąka. Wszystkiego po dwie sztuki, żeby upiec chleb i ciastka. I też potrzebujemy baking tray, czyli blachę do tych ciastek. I żeby w ogóle gadać z Juliuszem, z tym NPC-kiem, to musimy mieć garlic necklace na sobie założone. I teraz właśnie to będzie misja Blood Brother Quest. Piszemy do niego hi, mission, note, yes. I teraz używamy mąkę na special flask. Pojawia nam się taki przedmiot. Potem ten garlic dough właśnie na czosnek. I potem musimy użyć to na piec. Mamy z tego chleb, używamy go. Idziemy do Juliusza, piszemy hi, mission, yes. I właśnie teraz dostaliśmy quest loga, idziemy znowu na górę. I teraz robimy tak samo, co wtedy. Musimy stworzyć ten itemek. Tyle, że tym razem ten itemek będziemy musieli użyć na tej blaszce. No i tą blachę używamy na piec. Mamy ciastka i trzeba je rozdać wszystkim NPC-kom. Tutaj wam pokażę właśnie drogę. Piszemy tylko hi cookie yes i tak do każdego. I wracamy do Juliusza. Piszemy hi mission yes. I teraz piszemy wszystkie imiona tych NPC-ków, czyli Maris, Orteus, Serafin, Lysander i Armenius. I potem piszemy no w samym końcu. I pojawia nam się quest log. I znowu piszemy hi mission yes, Alori Mort i idziemy na dół do NPC-ka i do niego też piszemy hi Alori Mort i się pojawiamy właśnie w takich kanałach.
I wracamy znowu do Juliusza, piszemy hi, mission, Armenius. No i to koniec, wykonaliśmy właśnie już trzy misje Blood Brothers Quest. I została nam już ostatnia misja na Grimvale, czyli misja z kafelkami, żeby zacząć już Foxtail Amulet. No i musimy zejść do zamku, czyli na najniższy poziom, żeby po prostu ustawić te kafelki. Dobra, te potwory jeszcze trzeba tutaj zabić. I dobra, i teraz kafelki trzeba ustawić, jak to jest na filmiku, dokładnie. W takim ustawieniu klikamy i musi się pojawić taki napis klik, to znaczy, że już jest wykonane. Już skończyliśmy wszystkie trzy misje i możemy zacząć główną misję, czyli Foxtail Amulet Quest. I idziemy do Daniela Steel Soula, piszemy do niego hi, cures, yes, yes. I teraz idziemy do Mana Shopa. Tutaj musimy wejść po schodach do góry. Piszemy do Milosa hi, cures. I teraz idziemy odnaleźć jego notatki. W bibliotece są trzy i właśnie tutaj pokazuję, w których miejscach. W tym była pierwsza, tutaj druga i trzecia. I ostatnia będzie właśnie w tym miejscu, na samym dole, w tej skrzynce. Klikamy, wracamy do Milosa, piszemy do niego hi, cures, yes. I teraz musimy zabrać tutaj pika, żeby wykopać złoto i srebro. Najpierw wykopiemy teraz złoto i teraz idziemy po srebro. I tak samo naciskamy na to. Już mamy dwie części, które potrzebowaliśmy. I teraz idziemy na Where potworki, żeby znaleźć tam taki kwiatek. To jest też pokazana ta droga. No i w tym miejscu właśnie był kwiatek, naciskamy to i potem klikamy te srebro i złoto na ten młyn, kruszymy i wracamy do Milosa. Piszemy do niego hi, cures, yes i idziemy do laboratorium na samą górę i używamy po kolei tych itemków. Zaczynamy od kwiatka, prawym w to, potem srebro Złoto, no i ten taki kwiatek. I powstaje nam mikstura, idziemy do Daniela, piszemy hi cures. I potem musimy udać się na Kormaję, do NPC Joema. Musimy do niego napisać hi cures. Mamy quest loga. Idziemy teraz na where potworki, tam gdzie się znajdują, żeby odnaleźć pomieszczenie z brudną wodą. Musimy tylko do tego podejść i znowu wrócić do Joema. Piszemy hi cures. I do Milosa też hi cures. Dostajemy taki temek w postaci słońca. I teraz udajemy się na Vengot. Wpisujemy hi Vengot yes yes. Podchodzimy do tego głazu, używamy słońce. No i to wszystko. I teraz będzie w kolejnym mieście, czyli w Krylos. I też używamy w tym miejscu. No i na Banutę. Używamy. I potem wracamy znowu do tej brudnej wody. Musimy również tylko podejść i nacisnąć te słońce. I do Joema piszemy hi cures. Do Daniela tak samo. Hi cures. I potem trzeba zabić wszystkie werebossy. Czyli to będzie pierwszy wereboss. No, nic ciekawego z niego wcale nie dropnęło. Tutaj kolejny wereboss. Ogólnie polecam je robić, bo z nich może wydropić albo Wolf Backpack, co jest trochę warty, tak ze 300-400k, i Foxtail, czyli do Manta na tym serwerze jest warty 8kk, więc to jest bardzo dużo. Na innych, nie wiem, może więcej nawet.
I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth Is a damn hard pill to swallow.
To teraz będziesz ostatni boss i tu właśnie wydropił mi Wolf Backpack, to byłem bardzo zdziwiony. Pierwszy raz biłem te bossy na tym serwerze i wydropił. I do Daniela wracamy, potem piszemy Hi Cures. Dostaliśmy w nagrodę Foxtaila, który jest wart też około 300K. Więc teraz sprawdzimy ceny. Foxtail teraz trochę zmalał, bo ludzie przybijają, więc nie sprzedałem, poczekałem. A Wolf Backpack nie ma nawet go na rynku, więc wystawiłem go za 400K. I mam nadzieję, że ktoś go w ogóle skupi. No i to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam podobało. No i dzięki, na razie, cześć, do następnego.